Witajcie na kanale GraNaKompa, ja jestem pabellus, a to jest kolejny odcinek Avatar Frontiers of Pandora. Proszę Państwa, e, jak pamiętamy, mamy tutaj e, porozmawiać z Almą i Tejlanem w kwaterze głównej ruchu oporu, więc zróbmy to, wejdźmy tutaj sobie. No, czekajcie, bo tutaj coś mi się... No, myślałem, że coś tutaj się świeciło. No dobra, i gdzie oni są? Który to jest który? Czy to któryś z tych?
<laughs> I'm so glad to see you. We heard the shooting and Alma said to run for it. Are you okay?
Shaken. Sotlet got me out. Where are the others?
Rinella and Nor made it too, but they decided to spend time outside. I don't think they should. Isn't it dangerous?
Don't worry, you're all safe now. That's what matters.
What happened back there? Tap was in ruins.
Mercer ordered it destroyed when they evacuated. I watched the walls collapse in. On you. I thought you were dead. Then Priya heard the R D A on the radio talking about a signal at T A P. I was afraid to hope.
How long were we in there?
It feels like you left yesterday.
It, uh, should feel like that for you, but it's been nearly sixteen years.
What? sixteen?
Alma.
That can't be right.
Y- you need to understand. Seeing you all again today, you have no idea how much that means to me. I failed you. I won't make that mistake again, I promise. Look, take some time. Raj will get you cleaned up. Taylan knows his way around already. He can show you. This can be your home now. You'll see.
No i elegancko. Idź z Tejlanem do Rajindera w kwaterach.
sixteen years. It doesn't feel real.
Yeah, I... I don't know. I don't know what to think about that. Alma's right, though. We can be at home here. I feel it. And it's cool here, right? So much cool tech.
Mamy jakąś notatkę w dzienniku. Siła bojowa jest wyznacznikiem twojej skuteczności i szans na przeżycie w walce z niebezpieczeństwami Pandory i siłami Z P Z. Zwiększ swoją siłę bojową, tworząc nowy sprzęt lub nabywając nowe przedmioty od rzemieślników. Możesz również otrzymać ulepszenia ekwipunku w nagrodę za ukończenie zadania lub aktywności. Mamy tutaj też zakładkę zadań, mamy jakąś e, sakwę. Sakwa jest pusta w obecnej chwili. A co? Aha.
No dobra, yy, mamy przewodnik myśliwski. Proszę bardzo. Ile tutaj rzeczy. No możemy sobie dla przykładu na tego sześcionoga kliknąć. No i wyświetlają się informacje, czyli możemy z niego zebrać ząb sześcionoga, jak również tłuste mięso sześcionoga. No i tutaj jest cały opis, także jeżeli Państwo macie ochotę poczytać, to bardzo proszę. Trochę jeszcze przewiniemy, tak żebyście zdążyli sobie zapauzować, załóżmy, tak żeby nic tam się nie rozmywało. No i przewijmy jeszcze do końca. No i można doczytać. Hmm, czy my na tym możemy jeździć w ogóle? Ciekawy jestem. No dobra. Zadania. No to tutaj nam się oczywiście dziennik e, zadań wyświetla. Dobra, my tymczasem idziemy z Tejlanem. Tutaj była notatka, tak? Więc warto jednak się rozglądać, czy coś do zebrania będzie.
He's over there.
Uh, that's Raj?
He's cool. Kinda. I think everyone's just getting used to us being around.
No dobra, i co, mamy z nim pogadać? Tak, mamy z nim pogadać. No to proszę bardzo, rozmowa.
You must be Raj.
It's Rajinder.
Oh, I I'm sorry. Uh, Alma said.
I know Alma. Alma calls me Raj. I don't know you.
I, I'm new.
<laughs> Relax, New. I knew you were coming. Sleeping all this time. Oh, you must be well rested. I have fresh clothes ready for all of you. Alma didn't tell me you were missing a sense of humor as well.
Bardzo zabawne. No dobra, co dalej? Odbierz nowy sprzęt od Rajindera w kwaterach. No dobra, Raj, dawaj.
You need a new look.
Mhm. Czyli co, to poda- podarunek jest, tak? I gdzie ja mam to, gdzie ja mam to dać? Yy... O kurczę, no. Szczerze powiedziawszy, czekajcie. Yy... Aha, odbierz, dobra, tu spacja jest. Dobra, przypaska polowa. A tu my jesteśmy, kamizelka ochrona. My jesteśmy nadzy? Część, aha, za mało części zamiennych. Okej. Tu będziemy mieli jeszcze modyfikację napierśnika. Mhm. Modyfikację naramienników. No to takie rzeczy całkiem, całkiem. No dobrze.
May as well look good out there.
Okej. Okay. Możemy z nim handlować generalnie. E, nowy pancerz. Dobra, naciśnijmy tabulator i teraz... Nowy, nie, nie jesteśmy nadzy. No mamy jakąś taką to koszulkę i spodnie tego całego badziewia. E, czyli co? Koszulka badacza, tak? dwanaście zdrowia. A ta koszulka? A, to jest do kitu.
Dobrze, i teraz dalej. Spodnie żeśmy ogarnęli, tak? Znaczy bardziej przepaska taka. Chociaż w tych spodniach to czuję się pewniej. <laughs> Ale niech będzie. Eee, I to by było tyle, tak? To by było tyle.
Do you... Can I give you anything for these?
You get a freebie this time. Special circumstances considering. Usually, we take what we can get around here. If you find something good, let me know.
No okej, super.
Navi clothes.
Mogę, możemy się na takie coś umówić.
Do they feel good?
Idź za Taylanem do warsztatu, dobra.
I think I like them.
Hmm. Well, I want to keep my hat and some other bits and try out some of the tech. You have to meet this Alex guy. He's like an inventor.
You settled in fast.
Well, it's weird being out of tap, but everyone here's been super nice.
Myślałem, że to notatka tam leżała, ale... Ale jednak nie. Hmm. Okej.
Talon! Can't keep away, I see. And you brought another na'vi.
Alex builds stuff, mechanisms, and technology for all kinds of communications and discovery.
And a little chaos, if I have the tuning right. <laughs> See this? This is Sid, my systems interrogation device. Good name, right? Bit of a mouthful, perhaps. Hajir thought it was a little much, but what does he know? I designed it with na'vi in mind, a little troublemaker for R D A technology, cobbled it together with old R D A parts.
And tap parts.
Yes, well, we could probably scratch that off or paint over it, you know, if you like. I've been trying to get Alma to test it.
Oh, we can test it. Can we? We can test it?
That could be fun.
I can make one for each of you. Go ahead, get a feel for it.
Hmm. No dobra, odblokowano seed. Naciśnij pięć, aby wyposażyć się w seeda. No okej.
I'm actually hoping it can find the faulty wiring in our air filtration. See the wires running under the floors here? You should be able to track those to the maintenance panels. Give it a go.
I should have asked if you uh, hold a gun.
Okej.
We were so close to losing everything.
Eee, mamy naprawić węzeł w warsztacie i wzdłuż przewodów w podłodze, aż dotrzesz do uszkodzonego węzła.
Thankfully, Pandora will heal.
I co? I to mamy naprawić, tak?
The remaining R D A will not go unpunished.
Czekajcie, o co, o co chodzi? Q E.
Znajdź częstotliwość. Aha, wciśnij i przytrzymaj lewy przycisk myszy, aby aktywować S I D, a potem użyj Q i E, aby znaleźć odpowiednią częstotliwość. Oba kręgi muszą się pokrywać. Jasne.
My data shows a fault upstairs as well. Probably that damn wiring. Mind taking a quick look?
No dobra, czyli my w dalszym ciągu musimy iść wzdłuż przewodów, tak?
The tool should lock onto the frequency. Easy peasy. Lemon squeezy. Ah, uh, I miss lemons.
No dobra, dobra, już przestań rymować.
Use this lull to research new tech.
Czyli my mamy iść gdzieś tam na górę. Wzdłuż tych przewodów, tak? No i... No i jest. No dobra, i teraz Q E. O! Fajnie. Czy coś jeszcze? Czy... Zobaczmy. Aha, cały czas mamy iść, tak? Czyli to już żeśmy też naprawili?
Hey, Alex, I think I found the fault.
Just a little hack, and the system will reset. Do you mind?
No dobra, i co teraz? Użyj S I D, aby zhakować uszkodzony węzeł w kwaterze głównej. Wyceluj w uszkodzony węzeł i znajdź częstotliwość, aby rozpocząć hakowanie. No okej, czyli tutaj też mają być koła pokryte, tak? O, ładnie. Nawigacja, tak? I co ja mam tutaj teraz zrobić niby? Czyli taka minigierka, można powiedzieć, tak? A, to na czas jest! O, to nie wiedziałem. Dobra, to jeszcze raz. Trzeba się pospieszyć. No dobrze, ciśniemy.
There's so much to learn from the clans. I hope they don't mind all my questions.
I think I got it.
Aha! You see, it is a useful tool, isn't it? I told Alma this. This is our future.
Hm.
I must say, I'm looking forward to seeing what you do with it. Nice to have one's work come to something. But I've ordered you about enough. Alma's gathering everyone for a briefing. I believe your friends are still exploring outside.
No dobra. Można chyba to już schować. A, nie mogę schować. Spotkaj się z Sarentu na zewnątrz kwatery głównej ruchu oporu. Skryli się przy ognisku w małej jaskini pod budynkiem. Eee, wyposażony S I D podświetla urządzenia Z P Z, które możesz zhakować.
Wonder if I can scrounge up some Samson parts from what's left of Mercer's base.
O, fajnie. O, dobra. Już wiem. Po, po, po prostu pod T się to chowa. Eee, no to teraz co? Wychodzimy, tak?
Maybe Anufi will share some of her healing recipes with me.
A tak na dobrą sprawę to można się jeszcze tutaj chwilę rozejrzeć. Czemu, czemu nie? Cóż to takiego jest? Jak, jakaś roślinka.
Mm. A mówiłem, że to się, a mówiłem, że to się wyświetla. Tutaj coś podświetla. No dobrze. Patyki znaleźliśmy. Można byłoby strzały wytworzyć. Zobaczmy. Czy na pewno? A nie, bo mam czternaście. To nie, bo mogę jedynie dwadzieścia mieć. No, pada deszcz. Teraz pytanie brzmi, bo żeśmy wyszli gdzieś tak dziwnie. E, natomiast co tu się znajduje? Teraz, jak to tam było napisane? Skryj się przy ognisku małej jaskini pod budynkiem. A, czyli tutaj gdzieś. To jest jaskinia pod budynkiem? To ciekawa sprawa. Ciekawy jestem, do czego ten, e, ta rura e, służy. Mała jaskinia pod budynkiem. Ja bym zobaczył na mapie, jak to wygląda. Czy my mamy tutaj iść? Misja farbiarza. Stacja paliw. Kwatera główna. No to gdzieś tutaj jest. Czy jakieś znaczniki bym chciał. Ustaw punkt orientacyjny. No dobra. Teoretycznie. Hmm.
I bumped into Harding once in a hallway.
As in,
Tutaj lądowisko jest. Ciekawe, czy dla ikranów.
Yep. She didn't say a word. But I can still feel that.
Muszę, muszę się wspomagać tą mapką, bo tak będzie lepiej. Ale oni mówią pod budynkiem, czyli to gdzieś tutaj by było. Sprawdźmy to. No i jest jaskinia, proszę uprzejmie. O, to się przyda.
There you are! Taylan said you made... I'd forgotten how it feels to simply sit in the breeze. Taste the sweetness on the air. Not listen to Mercer talk about their civilized culture.
There are more colors than I remember. I have no names for them.
We'll learn their names. We'll relearn all the Sarentu ways.
Why do you think Alma waited to bring us here? Why didn't she check Tap before?
Maybe it wasn't safe before.
It's not safe now.
Who cares? We are free! I want to run until my lungs ache and my legs give out. We could leave, you know. Right now.
Where would we go?
<laughs> Wherever we want. All of us. What do you think? You, me, Inela, Telan? We could live as Sarentu again.
Alma brought us here for a reason. She's gathering everyone inside to talk. She must have a plan.
Don't stay here for her. She wants to control you. All the humans do.
No, they don't. Alma was always kind to us.
The people here like her, and they're nice, aren't they? They seem nice. Priya let me use her radio.
I believe they want to help us.
Let's go see what Alma wants. Maybe... Maybe it's something fun?
I doubt that.
Nor, please.
No dobra.
Come on.
Udaj się na odprawę w centrum dowodzenia.
Everyone's waiting.
No dobrze.
Fine, fine. Just give me a minute. The light is different out here. I want to enjoy it. Haven't we spent enough time in metal boxes?
No ciekawe, że, że jeszcze te dialogi tutaj prowadzą.
At least tonight.
Fajnie to wygląda.
Sleep under the stars.
A my możemy jeszcze coś tutaj zebrać, kosz z żywnością.
Like our family.
E, grzyb faszerowany jajkami, proszę uprzejmie. Ciekawa sprawa.
I should do something nice for Jin. Maybe new air filter parts.
Myślałem, że głęboko jakoś będzie, ale nie. O, tutaj coś jeszcze jest. Użyj. O, ciekawe. Magazyn jest pusty. No dobra, fajnie. Czy to by była nasza kryjówka? Taka do spania, czy, czy, czy gdzie byśmy mogli przechowywać różne przedmioty i tak dalej? A to jakiś warsztat jest? Wykonaj. Tak, to jest stół rzemieślniczy. Wykonaj projekt do wykonania. Hmm? Ciekawe. No dobrze, my tymczasem musimy udać się na tę odprawę, więc... Więc chodźmy. O, tu jeszcze coś jest. Jakiś grill? Co to, czy wędzarnia? Co, cóż to takiego jest? Przyrządź, proszę bardzo. Stanowisko kuchenne. Nie masz żadnych składników, ale to jak na razie. A jakie są przepisy? Nie masz żadnych składników, a przepisy to co? Składniki mają różne efekty. Umieszczając określony składnik w głównym gnieździe gotowania, wybierasz rodzaj efektu potrawy. Przygotuj jakąś potrawę z nowym składnikiem po raz pierwszy, by odkryć, jakiego rodzaju efekt zapewnia. Umieść składnik w pomocniczym gnieździe gotowania, aby ustalić czas trwania efektu zapewnianego przez potrawę. Okej. No dobrze, ale my na razie nie gotujemy, tak? My na razie mamy się udać na odprawę Centrum Dowodzenia. A dlaczego nie mogę wejść? O. No dobra. I z kim to mamy się... Mhm. Nie wiadomo, z kim mamy się spotkać.
I should probably learn how to shoot.
Ale prawdopodobnie chyba tutaj mamy iść, nie?
John Mercer, founder of the T A P program. The Sarentu know him all too well, but for many of you, he is a new face. He has returned to Pandora as the Executive Vice President of Frontier Operations, alongside your old friend from T A P, Colonel Angela Harding, as his head of security. He is ambitious, self-serving, egotistical.
And you worked with him.
We have been fighting the R D A for many months now. What difference can this man make?
Mercer's tactics are aggressive. That, coupled with his frustrations over T A P's failure, we need to strategize. Our outreach work with the nearest clans has been difficult. Some Aranahe were willing to fight, but after suffering losses on their side, they have since withdrawn. We haven't explored further than the Zeswa. They're fierce, but they're unwilling to make a human alliance. Your clan was one of travelers, storytellers, diplomats. Respected. The Na'vi might listen to you.
Uh, Alma? We have a pollution spike close by. Like, really close. Check out the levels. R D A, it has to be.
They're here. With Mercer.
No, not him. Pollution is caused by R D A machinery. They must be setting up a regular drill site.
Carving up the land, poisoning it, turning it to sludge.
They've never been this close to H Q before. If they go wandering, they'll find us for sure.
We're spread thin right now. Solek, can you establish a safe perimeter? Anka, try and reach Hajir over radio.
I can try to shut down that drill site. I think I have the hang of Sid now.
I don't think that's such a good idea.
Let them go. I've seen them fight. They'll be fine.
Okay, but be careful. The rest of you, get ready to intercept any other patrols. Keep your radios on.
Be ready. If the R D A see you at their drill site, they will engage.
Mhm.
Remember what I taught you. Craft your arrows, focus your senses. There are supplies by the main airlock should you need.
No okej. No dobrze, proszę Państwa, no, mamy zadanie do wykonania, natomiast y, wydaje mi się, że to zadanie do wykonania może być odłożone do kolejnego odcinka, żebyśmy mogli na spokojnie wykonać sobie to, czego od nas wymagają.
Wonder if I can scrounge up some sample parts from what's left of Mercer's base.
Dzięki wielkie za obejrzenie materiału. Zostawcie łapki w górę, zostawcie suby. Sekcja komentarzy oczywiście jak zawsze należy do Was. Trzymajcie się i do zobaczenia. Pa, pa.
I should do something nice for Jin.